Kto wychodzi nam na spotkanie? Michael Newton, słynny amerykański hipnoterapeuta zajmujący się regresją, w swojej książce Przeznaczenie Dusz wyraźnie wskazuje, że po opuszczeniu ciała przez duszę, na progu wejścia do świata niefizycznego witają nas albo przewodnicy, albo nasi bliscy, małżonkowie, przyjaciele czy bratnie dusze. To zależy od dojrzałości danej duszy. Newton zwraca jednak uwagę, że przez wszystkie lata prowadzenia badań nigdy nie spotkał nikogo, komu na spotkanie wyszłaby ważna w jakimś systemie religijnym postać, jak Jezus czy Budda. Dodaje jednak, że przewodnicy, którzy nas witają, charakteryzują się równie wielką miłością i empatią jak ci ziemscy nauczyciele. Michael Newton opisuje duszę jako inteligentną formę świetlistej energii, zdolną do podziału na identyczne części jak hologram. Chociaż może żyć jednocześnie w wielu ciałach, Newton podkreśla, że zdarza się to rzadziej, niż moglibyśmy sądzić. Ze względu na zdolność duszy do podziału, pewna część energii świetlistej zawsze pozostaje w świecie duchowym. Dzięki temu po powrocie do niego możemy spotkać bliskie nam osoby, nawet jeśli zmarły dawno temu i przeszły ponowną inkarnację na Ziemi. Warto podkreślić, że ta koncepcja głównie pochodzi z opinii Michaela Newtona. Wielu badaczy niefizycznej rzeczywistości, korzystających z metodologii regresji hipnotycznej oraz osoby, które przeżyły doświadczenie śmierci klinicznej, zauważają, że nasze ziemskie przekonania i przywiązania mogą wpływać na to, kogo spotkamy po drugiej stronie. Wierzący w Jezusa mogą spotkać Go, podobnie jak ci, którzy czczą Buddę. Ten fenomen pokazuje, jak ogromne są zasoby ludzkiego serca, wyobraźni i świadomości, pozwalając duszy na przeniknięcie do sfery niematerialnej.